Dobrze, się pokażę Wam, jak zrobić sadzonki z drzewa magnolii. Potrzebujemy tutaj takiej sadzonki magnolii, którą będziemy musieli wykopać. W początku można sobie trochę pociąć nożem. Wiem, że to jest trudne. Trzeba będzie to ostro pociąć. Jak nie działa, może polecam wziąć siekierę. Siekierą porozłupywać. O, chyba się przerwało. Jak to wyszło. Widzicie? Nie, nie uda się zrobić z tej sadzonki taki, nie, nie, nie uda się wyjąć korzeni, bo ona jest tak przymocowana do rośliny matczynej, więc nie obejdzie się bez ukorzeniacza. Przeniosłem się na stół, mamy teraz tutaj ukorzeniacz, mamy magnolię. Szykowałem sobie właśnie doniczkę. Teraz, jak podobnie jak w każdym ukorzenianiu, trzeba zrobić małą, tutaj sporą dziurę na pięć centymetrów. I teraz postawię sobie telefon. Wkładamy magnolię do ziemi. Ona się nie będzie trzymała. Wsadziłem właśnie magnolię, ale ona się będzie przewracała. Na razie oparłem ją. Trzeba będzie kijek wbić w ziemię głęboko, żeby się trzymał. Tutaj mam taki sznurek. Teraz tym sznurkiem przywiążę. No, przywiążę. Mamy sznureczek i taki myk. Mamy sznureczek. Przekładamy końcówki. Jeszcze raz. Przekładamy końcówki. Tak, żeby nie ściskało. I porządnie splątujemy. Jeszcze raz. Dobrze. I mamy teraz ładnie splątane. No i powinno się ukorzenić. Teraz tylko zalecam wziąć sobie wodę i podlać roślinę, żeby się przyjęła. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam, Zdzisław Kormoran, i poproszę Was o dziesięć lajków, wtedy nagram, jak ukorzeniać lawendę. Dziękuję bardzo. Polecam wpaść na mój kanał i zobaczyć też inne filmy. Dziękuję, Zdzisław Kormoran.